No wystartowałem z bigosem. Najpierw wziąłem takie tłuste mięso, taki boczek, miałem też kawałek boczku. Najpierw je wysmażę, tak żeby ten tłuszcz puścił. Później dopiero dam chude mięso, dam marchewkę, dam paprynię. <clears throat> No i oczywiście tak, mam dwa słoiki. Aha, i jeszcze rozmroziłem kiełbasę, bo mam jeszcze kiełbasę wędzoną, także tą kiełbaskę jeszcze też pokroję do bigosu, także będzie taki na wypasie ten bigosik. O, grzybki właśnie, ja zapomniałem o grzybkach, kurczę, przecież grzyby jeszcze. Ale grzyby to nie ma pośpiechu. Co ja tu jeszcze mogę dać z lodówki, bo to bigos to jest taki... Tu mam takie jakieś chyba kawałki drobiowe też. A, to też dam, no. Tu takie zostały. Skórki mam wędzone, dam trochę boczku też. Bo boczek mam wędzony kawałek i taki kawałek został z 10 kilo. Zeszło wszystko. No i grzybki, muszę teraz namoczyć grzybki. No, wczoraj troszeczkę tak wywołałem burzę tą jazdą bez kasku Nompoj. No i tak no różne te komentarze, było bardzo dużo tych komentarzy, że co ja wyprawiam, że to odpowiedzialność, że ten. I ja między innymi tutaj po to przyjechałem, między innymi dlatego tu jestem w tej Kambodży, że tu nie ma takiego ciśnienia, nie ma tej presji takiej, że ktoś mi na siłę wciska, ty musisz jeździć w kasku, ty musisz dziecku założyć kask, ty musisz... Ja dlatego tutaj jestem, bo to w Europie ci ludzie tak oni się tak bardzo, bardzo martwią o czyjeś bezpieczeństwo. Kaski najlepiej to by zrobili tak, żeby kaski od razu dziecko po urodzeniu, żeby dostało kask, bo wiadomo, że może matka wypuścić to dziecko z rąk i może spaść, i może sobie rozbić główkę, także najlepiej by było tych takich bardzo, co tak dbają o to bezpieczeństwo, żeby już tym niemowlakom zakładali te kaski na głowę, żeby ono było bezpieczne.
Także mówię, ja po to tutaj, między innymi dlatego tu jestem, że nie ma tutaj tego ciśnienia. Jeśli mam ochotę założyć kask, to zakładam. Jak jadę gdzieś dalej, to zakładam ten kask. Nompo jak jeździ gdzieś dalej, to też zakłada kask. Ona ma cały czas kask, ja jej mówię, żeby ona zakładała kask, ale ją nie zmuszam do tego, bo to nie jest przedmiot, to jest już osoba myśląca, która ma swoje już jakieś ma poczucie swojej wolności i ona już se decyduje. Ona jeździ bardzo, bardzo ostrożnie. I tak, byłem z nią w mieście, nie zakładała kask. Ja mówiłem jej, żeby założyła kask, ona powiedziała, że nie założy, nie chce założyć kasku i ja jej do tego nie zmuszałem. Także ja wczoraj obiecałem tam, że jednego pana już usuwam ze swojej przestrzeni. Jego nick jest, on ma kilka tych ników. On na pewno jeszcze będzie tam pod innymi nikami. To jest ten taki czarnowidzący, pesymistycznie nastawiony do całego świata. On jest nawet w stanie zauważyć coś negatywnego, nawet jak jakiś kwiat zaczyna kwitnąć, to on w tym też potrafi zauważyć coś negatywnego. Także takie osoby nie są mi tutaj naprawdę potrzebne. Jeśli się pojawi pod innym nickiem, bo wiem, że jeszcze ma tam kilka tych ników, jeśli się pojawi, no to na pewno się nie ukryje, bo od razu będę wiedział, bo ten jego styl już znam. Już jeden jego nick usunąłem, czy może nawet dwa, a teraz usuwam nick Pogromca Janinek. Także panie Pogromco Janinek, niech się pan sobie tam żyje w swoim obszarze, tam w tych, nie wiem gdzie tam, gdzie, tutaj taka osoba mi nie jest naprawdę potrzebna na tym kanale. Poza tym ta osoba, ona nie obraża, nie, znaczy ona tak może bezpośrednio nie obraża, ale robi takie insynuacyjne, takie, że to są takie dość bolesne te jego komentarze. Dlatego już teraz już jestem po tej operacji usunięcia, <laughs> także już nie będzie, bo to mi bo ja czytam te komentarze, on już czasami nie do mnie, ale do moich widzów, do moich komentujących się tam przyczepia i takie no bardzo, bardzo takie płytkie widać, że takie no sfrustrowana, bardzo mocno musi być sfrustrowana ta osoba, że posuwa się do takich komentarzy. One nie są obrażające, ale są tak wbijające taką szpilę, że jest to gorzej jak obrażające. No kurczę, nie mogę sobie poradzić z tą kamerą.
Jakieś cały czas mi się wyświetla, że jakieś muszę zrobić, no, zaktualizować coś tam, jakiś skan, skanuję to i nie mogę, uruchomiłem ją na chwilę tylko i zaraz jakiś tam, że muszę konto założyć, że to, że tam, no takie pierdoły, no to mnie rozwala mnie to troszeczkę, no. Także <clears throat> nie uruchomiłem jeszcze jej za bardzo. Cały czas mi wyskakuje ten kod i nie mogę, nic nie mogę. Troszeczkę nagrałem i ten. Ja zeskanowałem wcześniej ten kod, niby wszystko ok było, a teraz jakaś lipa, nie mogę uruchomić tej kamery. Także dla mnie ta elektronika to jest takie skomplikowane trochę. No, ja to lubię proste, proste rozwiązania. Naciskam i działa, a tutaj nie, nie. Proszę pana, tu naciśniesz, tu trzeba zeskanować kod, tu trzeba zaktualizować coś tam, coś tam, coś tam, tu pisać maila, tutaj hasło nowe, tu jakieś, no kurde. No nie ten, no przerasta mnie to trochę. Ja dojdę do tego, będę siedział, będę dłubał, dojdę do tego, ale na razie przerwałem, nagrywam na starym tym, na starej kamerze. A tutaj to jest taka ciekawostka. Tutaj Ernest, on codziennie taką przyczepę wozi na te swoje pole, bo on ma zaczął uprawę nie mango, tylko nie papaję, tylko awokado. No i on tam te drzewka posadził i codziennie wozi takie, on te łupiny kokosowe on je mieli i to używa jako nawóz. No ma takie, no to jest taki jego tuk-tuk, taki, no, taka hondziczka, oczywiście chłodzona wodą. Woda tutaj leci mu na, no tu jest taki wężyk. Idźcie, idźcie tam. Tu jest taki wężyk i to mu chłodzi silnik, bo to, no to jest obciążenie na taki motor, to jest do, no i tu jest ta konstrukcja taka. <laughs> To jest chłodzenie motoru. To jest taki wymysł kambodżański, to chłodzenie tego silnika. Bardzo aha, jeszcze pokażę teraz właśnie jak jest teraz, bo teraz jest pora sucha, nie ma deszczu. Jak wyglądają te liście banana. Tu widać, jak ten czerwony pył się osadza na tych liściach. Tu banany rosną, a tu ten czerwony pył. No i Kikuś oczywiście. Kikuś, gdzie ty jesteś, chłopie? No i tu widać, tutaj też widać na tych liściach, ile jest tego pyłu. Tutaj ten Polin, mąż Moniki, on polewa tutaj ten odcinek tutaj tam od mojego hotelu aż tutaj w tą stronę. On polewa to wodą, bo on ma pompę zamontowaną, pompę w rzece i tą słoną wodą tutaj polewa. Ale to i tak to polewa się, polewa, ale i tak to chwila, moment i wyschnie i ten, no pyli się. No u mnie w domu jest cały czas jest tego pyłu bardzo dużo. No. No goście dzisiaj znowuż goście przyjechali, kolejni, także znowuż jest full. Cały domek jest za ten, cały hotelik jest zajęty. Światełka już są zapalone. Tutaj te światełka to dba chyba Beatka. Beatka zawsze włącza te światełka. Pewnie tutaj gdzieś jest. Także hotelik dzisiaj znowuż jest pełny. Jest raz, tu jest 3, 4, 5, 6, 7, 8 osób. 8 osób jest w hoteliku. Skuterki są. Ta jedna para pojechała, oni pojechali gdzieś do miasta. Ale ładne światło jest teraz. Super. No i wszędzie, o tutaj bardzo dobrze widać ten pył, jak ten pył się osadza na tym zielonym kuble. O.
Ja dzisiaj bo tam dwie spłuczki dzisiaj nie działały. Naprawiłem te spłuczki, te syfony takie do podmywania, co są. No one przeciekały, ale pozakładałem nowe, także już jest, teraz jest ok. Ktoś tam chyba jest, bo coś tam stuka. A, to Beatka jest. Dobra, idę tam, bo tam znajomi przyszli, chcieli pogadać chwilę. Idę z nimi pogadam. No, bo dzisiaj dostałem mnóstwo, mnóstwo prezentów. Oj. Boy.
What?
You very happy today, yes? Ile miśków, o, układa sobie tutaj.
Yeah. Oh my god.
Ile koralików dostała. I dostała taki plecaczek ładny. I dostała laleczki, laleczki, szczotkę do włosów. Ale szczęśliwa, układa sobie teraz. O ile miśków, ojej. <laughs> O, many, many, co? You take it to school?
Yeah.
Hey. You happy? You say to Okuntiran, my friend.
អរគុណទីរង my friend.
Thank you, Dorota.
Thank you, Dorota.
<laughs> To Dorota i Zbysiu i jeszcze taki kolega z nimi przyjechał i oni jej dzisiaj cały dzień nie było. Oni jeździli gdzieś. Ja dzisiaj byłem w domu, a oni jeździli tam i zrobili jej dzisiaj taki fajny dzień. Szczęśliwa, szczęśliwe dziecko. No to są takie pierdółki, wiadomo, pierdółki, ale ona właśnie lubi te pierdółki, takie różne miśki, spineczki, jakieś koraliki. To jest jej świat. Szczotkę i teraz sobie to wszystko układa ładnie tam. Tam pod tym stołem ma tam swoje całe bogactwo. Szczotkę fajną dostała do włosów. A pokaż tutaj to, pokaż. O, jak ładnie, wow. You very at my baby. Yes?
Yeah.
<laughs> Jeszcze dostała taką ładną bluzę. Ciotka Dorota bardzo kocha to dziecko. Ona tak, no mówi, nawet jak była już w Polsce, to cały czas wspominała o niej. Jakiś tak bardzo fajny taki kontakt załapały. Bardzo serdecznie. Dzięki.
Dzień kolejny, dzisiaj jest poniedziałek. No, pojechała sama do szkoły. Także już ja przyjechałem do galerii handlowej. Jeszcze używam tej starej kamery, bo jeszcze nie skalibrowałem tam, bo tam jeszcze muszę skalibrować te mikrofony razem z tym, także zaraz, zaraz, bo ja mówiłem, że dzisiaj już będę ją używał. Może jeszcze dzisiaj ją użyję, zobaczę, jak przyjadę. Na razie muszę kupić mięsko na bigos i na gołąbki, bo cały bigos mi szedł i gołąbki też mi zeszły. Muszę a dzisiaj kupię na gołąbki i na bigos, a jutro będę robił kiełbasę, bo na kiełbasę też mam zamówię. Kiełbasy trochę zrobię i troszkę szynki. Zaraz jak coś będzie ciekawego, to już nagrywam. No dzisiaj tutaj jakoś w poniedziałek tak spokojnie, nie ma w ogóle ruchu. Tutaj zawsze jak ja chodzę tutaj tą ścieżką, to tutaj pełno ludzi. A dzisiaj puściutko, nie? No. Cisza, cisza, spokój w galerii handlowej cisza dzisiaj. Czy jest coś tutaj, coś tu, wszystko jest, stoiska są, ale mało ludzi, nie ma takiego tłumu. Idę, kupię mięsko i biorę się za robienie bigosu i a no jeszcze kapustę będę musiał też kupić, bo mam kwaśną, ale troszeczkę słodkiej. A poza tym muszę kupić na gołąbki.